Jestem w Sosnowcu na Staszica. Jadę tutaj na przejazd kolejowy w kierunku ulicy Chemicznej. Tutaj cały czas trwa duża kolejowa inwestycja związana z rozbudową linii kolejowej między Katowicami a w tym przypadku Będzinem, polegająca na dobudowie dwóch dodatkowych torów dla kolei metropolitalnej. A więc chodzi o to, aby po prostu na linii kolejowej oddzielić ten ruch, ruch lokalny kolejowy od tego ruchu ogólnokrajowego i międzynarodowego. Natomiast przejazd ten w związku z tym, że powstaje około kilometra stąd przy drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery nowy węzeł Środula, węzeł, na, z którego zjedziemy, którym przejedziemy pomiędzy drogą dziewięćdziesiąt cztery, drogą krajową, a ulicą Piotrkowską między innymi oraz ulicą Północną z drugiej strony. I w związku z tym ten przejazd w przyszłości będzie, będzie zamknięty. Nie będzie tutaj możliwości przejazdu między ulicą Staszica Piotrkowską a, a Chemiczną. Czy dobrze, czy źle, nie mnie tutaj jakoś specjalnie to, to oceniać. Myślę, że jest to generalnie ogólnie dość dobry pomysł. Aczkolwiek tak naprawdę wszystko zobaczymy, zobaczymy w praniu. <clears throat> Obecnie generalnie ta linia kolejowa ma tutaj bardzo duże natężenie tego ruchu kolejowego. Tutaj jeździ bardzo dużo pociągów, więc tak naprawdę tutaj coraz mniejszy sens tak naprawdę mają te przejazdy kolizyjne z koleją, czyli takie jak ten, gdzie fizycznie przez torowisko przejeżdżamy.
Bo tak naprawdę on co chwila jest zamykany, większa bądź mniejsza, ale jednak, jednak tak się dzieje. Tak więc pod tym względem na pewno budowa, budowa węzła jest tutaj rozwiązaniem, rozwiązaniem dobrym. Natomiast oczywiście to się też wiąże z tym, że więcej pojazdów będzie oczywiście korzystało z drogi dziewięćdziesiąt cztery, więc co za tym idzie, mam nadzieję, że kładka, o której tak często też mówię, w okolicy Auchan, że również i na to gdzieś tam w budżecie Sosnowca znajdą się pieniądze, żeby to stworzyć, bo tak naprawdę droga dziewięćdziesiąt cztery już dziś się dość mocno korkuje, a jeśli jeszcze dołożymy to wszystko, co, <clears throat> co korzysta w tej chwili z tego przejazdu, przejeżdżając z jednej strony na drugą, to tak naprawdę droga krajowa dziewięćdziesiąt cztery tutaj w Sosnowcu może się faktycznie zapchać do tego stopnia, że stanie się drogą całkowicie nieprzejezdną. Pociąg przejechał, jak przypominam, za sygnalizator wolno nam zjechać dopiero jak zgaśnie czerwony sygnał. Upewniam się, że tutaj nie nadjeżdża z żadnej strony pociąg. Jadę w lewo drogą z pierwszeństwem. I tyle, jeżeli chodzi o Środulę.